O, właśnie chciałem wam powiedzieć dzień dobry. Dzisiaj jest właśnie piątek, tak jak ja wczoraj mówiłem, że o i od razu ładniejsza pogoda się zrobiła. O, major chyba coś na ten temat musi wiedzieć. I dzisiaj piątek i właśnie sobie o, serek z takim tym, o, posmarowałem sobie masełkiem, o, herbatka, a pokażę. O, o, takie właśnie serki są najlepsze na świecie. Ogółem bardzo dobre. O, każdy serek, o, śmietankowy na przykład. A ja pomidorowy tam miałem. O, bardzo dobre. I po prostu będę sobie kosztował teraz. I ogółem życzę wszystkim i ogółem y, pozdrawiam. Tylko nie, nie pamiętam za bardzo, jak tam nazwisko. Sławka z Białegostoku. Coś. Tylko nie chcę oszukiwać, bo wczoraj dzwonił do mnie widz, który mnie ogląda z Poznania. Ale przepraszam, że zapomniałem nazwiska, bo i chciałem cały Poznań. I wszystkich pozdrawiam. I będę właśnie teraz sobie o, serek. Mm, bardzo pyszny. O, nałożyłem koszulkę.
Bo mówią, że bardzo mnie lubią oglądać ludzie. I właśnie zrobiłem, bo wczoraj o ciemny, ten lepszy taki chlebek kupiłem. A ludzie mówią, że oni całe te, no ja dostałem chociaż dwieście złotych. O, wcześniej nie miałem pieniędzy, bo dźwignęli, a mam teraz już dowód, mam kartę, tylko pinu nie mam, nie mogę jeszcze kartą płacić. Muszę czekać, kiedy mi pin wyślą. To są właśnie tacy ludzie. I nie będę długo. I ogółem pozdrawiam. O, całą Holandię pozdrawiam. Właśnie wczoraj y, chłop z Polski powiedział, że wszyscy w Holandii mnie oglądają i pozdrawiają mnie. Ja ich też wszystkich pozdrawiam. Dobrze pracujcie i dobrze się czujcie. No naprawdę dobre. O, a teraz właśnie jest o w pomidorach. O, koszulka. O, fryzura dobra, trzeba będzie pójść do fryzjera, a wczoraj chciałem iść do fryzjera, ale trochę zimnowato było u nas, bo te w Rumunii ten śnieg spadł i wiało stamtąd właśnie. I będę właśnie mm, bardzo dobra.
Polskie śniadanie Boże. Chlebek Boży. O, i dzisiaj piątek. To trzeba, mięsa się nie je. Bardzo dobre. I ogółem pozdrawiam wszystkich ludzi, którzy mnie oglądają. Szukam jakiejś na dłużej jakiejś, może która będzie zainteresowała mnie bliżej poznać, jaki ja naprawdę człowiekiem jestem. To chętnie zapraszam napisać coś. Ja będę, ja bym taki dla swojej najdroższej, jakbym miał taką kobietkę, to tak bym śniadania było, na pewno była zadowolona. Zawsze by była uśmiechnięta. A teraz w Białymstoku i w Polsce będzie ładniejsza pogoda niż wczoraj. Bo wczoraj strasznie właśnie wiało. A ja musiałem w kasku chodzić, bo cegły spadały z dachu. Bo to takie wia-, wiatr wiał, że nie wiem co. I Chcę dla was powiedzieć, o, ja za bardzo nie mam. O, opieka dała całe te i znów muszę kupywać. Właśnie, zamiast kupić coś do jedzenia, to muszę internet wykupywać. No, takie życie. Chcecie mnie oglądać? To powinniście... Ja nie chcę żadnych pieniędzy, żeby chociaż jakaś osoba do Orange do ładowania, żeby wysłała, to bym więcej filmów nagrywał. O, o, odbiło się. To bardzo zdrowe i bardzo Boże. I życzę wszystkim ludziom do, do pracy. O, już po siódmej już ludzie pracują. Może ja pojadę, bo zapraszają mnie do Szczecina do pracy. Ale gdzie ja, skąd? Stąd tak daleko? Musiałbym od razu mieć gdzie jakiś pokój, żebym pracował. A ja zawsze rano wstaję. I na pewno byliby ludzie zadowoleni z tego. I chciałbym wam powiedzieć, życzę miłego dnia. O, dzisiaj piątek, już weekend i oraz cudownego weekendu. O, dziękuję, będę dalej sobie jadł.